Witam z tej strony Mariusz albo ACCPE TV, jak tam wolicie. Dzisiaj kolejny odcinek, pokażę wam kolejne osoby, nowe subskrypcje. Nowe osoby doszły na kanał, subskrypcje. A i się widzowie martwicie, że my już nie jesteśmy co już skończyliśmy nagrywać odcinki z panem Kurczakiem. Ale nie, gdzie on teraz jest, tylko szukamy. Schowa się przed wami. Mówicie, pan Kurczak żyje. Tylko umiem ten żeńską się mamy zgadać. Chowanego się bawimy, o. Halo, puk, puk, gdzie on to jest? I co, nie widzę pana Kurczaka. Wróć. Żyje, żyje, widzowie, żyje. Bo się pytaliście, czemu już nie nagrywamy odcinki z panem Kurczakiem, ale nie bójcie się, jesteśmy cały czas. Tylko ciężko się było zgadać. O, wasza pana Kurczaka tu jest. O, widzowie, widzicie? Już się, no, zaczyna, no, właśnie. Jest pan Kurczak. <laughs> <coughs> Przedstawiam wam pana Kurczaka. Bo myślicie, że kłótnia jakoś między nami była albo coś, ale to tam nie. Nie, <laughs> raczej to nie, nie, widzowie, to nie, aj. W końcu sobie zagramy, jeszcze odcinki będziemy zagramy, bo już trochę się sytuacja opanowała. O, masę pana Kurczaka. Masę, no właśnie widzowie. No widzowie, widzicie, samo, zobaczcie pan, zobacz, pan Kurczak co zostawili tutaj. Zobacz tutaj, o, no wiesz, nie. Musiałem tutaj opanować to wszystko, a i pan Kurczak już wrócił i teraz nasza wioska będzie. Teraz wam tutaj to tam ostatnie osoby, co zasubowali mi kanał. Zobacz, zaraz wam napiszę. I ten odcinek będzie dzisiaj. Postaram się, widzowie. Nie chyba Jezusa daremno. Pierwszą osobą mamy Fabian Games. Fabian, pozdrawiam się z panem Kurczakiem. Mam nadzieję, że wpadniesz na pana Kurczaka na kanał. Link będzie w opisie. Zapraszam na jego kanał, zostawcie coś tam po sobie. I mamy pierwszą osobę, Fabian Games. Dziękuję za subskrypcję.
Kurde, ta supa na... No. Pan Kurczak, co pan? Pan Kurczak, nie wkopuj mnie. <laughs> Chyba ja tablicy nie postawię.
Serdecznie ostrzegam, tu rządzę.
Fabian Games, dobra. Wkopałeś mnie, pan Kurczak. Ja jeszcze chcę pożyć. Zyw, pisałem, Zyw się mnie wkopał. No normalnie Zyw się mnie wkopał. W dniu zero. Pan Kurczak, uspokój się, bo mam HP mało. A ja się napiszę sobie, było widać. Trochę wolno pisać, ale to nie chcę błędów popełnić. No, pan Kurczak. No, to dziad jeden. Myślisz, że ja nie wyjdę? Wyjdę. Witam cię, pan Fabian, na kanale. I się pozdrawiamy z panem Kurczakiem, który się teraz się schował. <laughs> No tu mamy kolejne i kolejną jest Mix. Teraz kolejną osobą jest Mix, widzowie. Mix. Też dziękuję za subika. Zapraszam na kanał pana Kurczaka. Więcej się dowiecie o nim i o mnie. No i kolejną osobą jest Mix. Dziękuję ci za suba, Mix. Pozdrawiam cię serdecznie. Z panem Kurczakiem. I mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej na kanale. Dobra, mamy kolejną osobę. Jeszcze dwie osoby były ostatnie, co nam suba dali. I odcinki widzowie będą. Też postaramy się, by więcej odcinków było z panem Kurczakiem, bo widać, że lubi się go i się pyta się o jego. Dał suba, o, tego samego dnia subika dał so Fabian. Dziękuję bardzo, Mix. 09, 06. O kurde, już mi... A, sorry, pomyliłem się, to jego nazwa <laughs> nazwa tego. Powinno być, nie. Odwrotne. No, aż małe litery masz, dobra. 0, 9 9.06. Widzowie, sorry, miałem wesele. Trochę mi głowa z rana bolała, ale już jest lepiej. Dziękuję. Dziękuję za kolejnego suba. Mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej. I jeszcze mamy dwóch osób. Anna i Władek.
No, pan Kurczak już tutaj wymyślił sobie lepiej wasze nazwy widać. Kolejną osobą jest Anna. Dziękuję Anna za subika. Mam nadzieję, że zostaniesz na dłużej i pozdrawiam cię serdecznie z panem Kurczakiem. Odcinki teraz postaramy się, by więcej odcinków było wspólnych. To jest prawdziwy pan Kurczak.
Teraz powiedział, że to jest
<laughs> Nie wiem. Przepraszam, Anna też na niego kanał. Zostaw suba u niego i pozdrów. Nieładne tak. Nie pal złota, bo jest potrzebne.
Wiem, że jest potrzebne, ale...
<laughs> Dziękuję, Anna. I kolejną jest Władek Maniek. Władek Maniek. Władek Maniek, kurczę, masz moją ksywę, Maniek. No, tak, tutaj jest dalej, dalej, dobra. Władek, pozdrawiam cię serdecznie z panem Kurczakiem, zapraszam na jego kanał. I mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej na naszych kanałach. Link będzie w opisie do jego kanału. Władek. Źle napisałem. Super.
To jest ten youtuber, który się nie myli.
A, nie ma, nie było jeszcze tako. Kurczę, trzy osoby zostawili tego samego dnia subika. Dziękuję wam. Mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej. No i mamy kolejne nowe osoby. Witam się Wapian na moim kanale i na Kurczaka zapraszam kanał pana Kurczaka. Witam się Mix na kanale. Witam się Anna na kanale. No i się witam Łatek na kanale. No i zapraszam was do dalszych współpracy, do dalszego oglądania. No i zapraszam na subskrypcję naszych kanałów. No i się widzimy w kolejnym. I kolejny odcinek będzie niedługo nagrany. Będzie to odcinek dziś i jutro. Dobra widzowie, dziękuję za oglądane. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowana i komentowana. No i widzicie, pan Kurczak żyje. Czy pytaliście, czemu nie nagrywamy razem z panem Kurczakiem i Wiktorem? Zawsze wygrywa i troluje nas, zawsze ja. A i tak Wiktor też któregoś dnia będzie, nie wiem kiedy, ale będzie. A cieszę się, że pan Kurczak jest ta słynna postać. Pana Kurczaka. Kurczak w złotych butach.
<laughs> No ja wiem, <laughs> nie wiem, chyba obciążek. Pisał bardziej, że mam nadzieję, że cieszy się widok pana Kurczaka. Jest tutaj, o, jest tutaj. Pożegnaj się, panie <laughs> Pożegnaj się, panie Kurczaku. Witamy. Elo. I niedługo, no, na razie. I sobie niedługo będzie odcinek, wy będziecie zadawać pytania i może mi wspólne z panem Kurczakiem będziemy na to odpowiadać. No takie pytania, nie wiem, jak się poznaliśmy, co nas skłoniło do wspólnych nagranek, wiecie, takie Q, jak to panie Kurczaku się wymawia, Q, N, czy jakoś tam. No wiecie, o co chodzi. No, no. No i dziękuję, że widzimy wkrótce, czyli jutro. I pana Kurczaka zapraszam na kanał. Żeby stawić mu 165 subów. A ma 155. Widzowie, tam damy radę, nawet postarajcie się do 200 subskrypcji jemu wbić na kanale. Na pewno na 200 subów coś specjalnego nagra. Może piosenkę wspólną, jak chcecie, albo odcinek taki fajny. Widzimy się wkrótce. Siemano.